Cześć! Dzisiaj będziemy otwierać czokusie. Ciekawe, jakie mi się trafi. Moja. Nie wiem, czy od razu wyskoczą. Nie. Mam? Nie wiem, co teraz zrobić. Tak! Nie wiem. No dobra, teraz spróbujemy jakoś to otworzyć. Dobra, już wiem, tutaj trzeba nacisnąć. Nie wiem, co tu się stało, mam to otworzyć? No to otworzę, no. Operator mi pomógł naprawić to i teraz otwieramy. Wow, coś już jest. O, jaka ośmiorniczka, pan kotek! Otwieramy go. O, Jezus, jaki on gumowy. <laughs> Teraz drugiego. Pan ośmiorniczka. Okej. Już tutaj będzie ciężko go wyjąć. Ciekawe, co z tym pudełkiem będzie trzeba zrobić. Wyrzucić? Pan Babeczka! I... Cześć, jestem pan ośmiorniczka. Co to za opakowanie? Zobaczcie, takie jest pierwsze, a takie drugie. I fajny slime, on się przykleja. <laughs> Ja bym kiedyś może go roztnę. Kiedyś. Ale może nie, ale tu są jakieś bąble. Jezus, jak tu slime wygląda. Może drugiego też to podsmokam. Nie. On się do mnie przykleja. Trzymam cię, nie spadnij, przepadź.
Jak ja mam tu chodzić? Jestem pan kotem. Pani kotowo. Trzymam cię, nie spadnij. Co tu się stało? Może jakieś oko ktoś tu Ja jestem pani Babeczka. Jestem pani kotowa. Gotowa oczywiście, a nie gotowana. Tutaj mamy. O ja. To oko było? Dobra, to zostanie bez oka. Ale fajne są. Jednego zostawię. Patrzcie. Czokusie, widziałam ich reklamę. A, tu jest jego drugie oko. Będzie też... Teraz pokażę wam, jakie można zdobyć. One mają imiona. Ale u mnie akurat poszukam mojego. Jest. Tu jest mój. Pan Babeczka. I teraz musimy bardzo uważać na pudełko, bo ono jest plastikowe. Może się też połamać. Ale można nim sprzątać. To zostawcie łapę w górę i subskrypcję. Tam na górze.
Na dole.
Na dole znaczy się. I pa, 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 pa. Pa, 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 pa. W kolejnym odcinku będzie w niedzielę. Pa, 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 pa.